Witajcie, kochane dzieciaki.
Witajcie!
Mamy nadzieję, że czas świąt jest pełen Boga w waszych serduszkach, w waszych domach, ale gdyby potrzeba wam było jeszcze skrzydeł aniołów, to ciocia Lucy dzisiaj coś pięknego dla nas wybrała. Będziemy flagowali dwie kolendy. Jakie wybrałaś dla nas kolendy?
Dzisiaj będziemy modlili się flagami do dwóch kolęd, do Gdy się Chrystus rodzi i Lulajże Jezuniu.
Rozmawiałyśmy sobie z ciocią Lucy przed chwilką jeszcze, kiedy nas nie widzieliście. I tak sobie uzmysłowiłyśmy, że te flagi takie piękne skrzydła anioła sprawiają, a właśnie w kolędzie, Gdy się Chrystus rodzi, śpiewamy o tym, że aniołowie się radują, pod niebiosa wyśpiewują gloria, gloria.
Ratują.
I czy my będziemy to podkreślali jakoś flagami?
Tak, tak. My dzisiaj będziemy właśnie na tych momentach szczególnie wysoko unosić nasze flagi i od tych aniołów może trochę radości, nie? Się zasięgać.
Tak. Tak. Będziemy tą radość Wam przesyłać, Wy ją przyjmujcie. A podczas kolendy Lulajże Jezuniu takie moje pragnienie wielkie jest. Ona jest taka łagodna, taka pełna pokoju. Tymi flagami będziemy się modlili o dar pokoju w naszych serduszkach, w naszych głowach, w naszych myślach i w naszych domach. Więc przyjmujcie ten dar, flagujcie z nami. Przypominam, że jeśli ktoś nie ma flag, to można wziąć jakiś taki leciutki szaliczek i też to będzie pięknie wyglądało.
Szaliczek.
Jesteś gotowa?
Ja jestem gotowa.
Ja też jestem gotowa i bardzo chcę się pomodlić tymi flagami i kolendami. Idziemy.
Idziemy. Zaczniemy od przedćwiczenia naszych gestów, którymi będziemy się modlić do tej kolendy. One nie będą trudne, wszystkie znamy, bo będziemy się dzisiaj modlić o radość w tej kolendzie, więc nie będziemy dużo czasu poświęcać na naukę, tylko będziemy się flagować i radować razem z aniołami. Mamy tak, nie byłoby kolendy chyba, nie wiem, czy może być kolenda bez naszej ósemki, więc zaczniemy, będziemy sobie robić na zwrotkach ósemeczki. Chwilę sobie przypomnimy, jak to jest zrobić ósemeczkę. I teraz przechodzimy do drugiego gestu, który będzie wyglądał tak. Opuszczamy dłonie, jedną podnosimy do góry i teraz zamieniamy. Hop, hop, hop. I mamy taki geścik. Góra, dół, góra, dół. Ćwiczymy jeszcze chwilę. Wystarczy. I teraz wyrzuty do góry. Idziemy do góry, wracamy. Do góry, wracamy. Do góry, wracamy. Ostatni raz. Do góry, wracamy. I teraz przechodzimy do rozszerzonych dłoni tak na boki. I mamy, krzyżujemy nad głową flagi górą. Krzyżujemy, prostujemy. Krzyżujemy, prostujemy. Krzyżujemy, prostujemy. To są wszystkie gesty, które będziemy wykorzystywać. Przejdziemy jeszcze raz. Zaczynamy, będzie ósemka. Ósemka, ósemka, ósemka.
Teraz przechodzimy do naszego góra-dół, hop. Zobaczcie, jak ja mam kolanka. Możemy sobie dodać kolanka, żeby ten gest był większy. To możemy dodać ruch kolan. Opuszczamy. Gloria, to będzie mocno, wysoko z całej siły. Na każde gloria wyrzucamy nasze flagi do góry w geście uwielbienia. I ostatni. Krzyżujemy, prostujemy, krzyżujemy, prostujemy. Próbujemy?
Oczywiście modlimy się o radość w waszych serduszkach i w naszych.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźniej, co nam czynić trzeba. Bo my nic nie pojmujemy, ledwo od strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Idźcie do Betlejem, gdzie dziecię zrodzone, w pieluszki powite, w żłobie położone. Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski. Gloria, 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 in excelsis Deo.
W drugiej naszej kolędzie będziemy modlić się o pokój. Ja już się bujam troszeczkę do rytmu, jak będziemy flagować, bo mi się od razu tak wydaje, że to będzie takie po prostu piękne kołysanie. Wybrałyśmy z ciocią flagi koloru niebieskiego, no bo ten pokój chcemy, żeby to był pokój Pana Jezusa, żeby to był pokój z nieba, który do nas wstępuje. I dlatego wybrałyśmy do tej kolendy kolor flag niebieski. Już mam tutaj pierwszy gest. Będziemy na każde lulajże Jezuniu będziemy po prostu bujać się z naszymi flagami. Tak jak sobie wyobrażam, że jak ktoś usypia dziecko, malutkie lula, to sobie tak właśnie buja je do snu. I to będzie nasz gest. Kolejnym gestem naszym będziemy otulać się flagami, żeby nas ten Boży pokój otulał dookoła nas i będziemy to pokazywać tak. Dookoła flagą i prostujemy. I druga. Dookoła prostujemy. Dookoła prostujemy. Spróbujcie sobie, tak żeby flagą jak blisko siebie i odwijamy. Za głowę, otulamy się i zawsze musimy odwinąć, żeby nam się flaga nie zwinęła, to pamiętamy, że tutaj musimy rączką sobie odwinąć. Jeszcze dwa razy. Mamy. Dobrze. I został nam ostatni gest, który będziemy robić. To będą takie przejścia. Będziemy dwa razy robić obrót z flagami. W jedną stronę i w drugą. To będzie na takich częściach melodyjnych, a jak na każde lulajże Jezuniu robimy wyrzut naszymi flagami do góry. Myślę, że nie musimy więcej ćwiczyć, tylko możemy się pomodlić, żeby Boży pokój nas ogarnął w te święta.
Tak, to jest bardzo ważna modlitwa.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. A ty go, matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże różyczko najozdobniejsza, lulajże liliko najprzyjemniejsza. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. A ty go, matulu, w płaczu utulaj. My z tobą tam w niebie spocząć pragniemy, Ciebie tu na ziemi kochać będziemy. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. A ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulaj, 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 lulaj.
Dziękuję Ci, Lucy, ależ to było pełne pokoju. Kochane dzieciaki, otaczamy Was radością i pokojem.
I pokojem.
I mam nadzieję, że będziecie mieli dzisiaj piękny dzień i każdy kolejny i zapraszamy na wszystkie odcinki, które mamy w Przepięknym Królestwie. Do zobaczenia!